Od ponad 30 lat, czyli od 1992 roku, zajmujemy się profilaktyką przestępczości. Celem projektu jest przeciwdziałanie przyczynom przestępczości poprzez wprowadzanie stylu działań pod ogólną nazwą Żyj bez lęku, na który składa się szereg działań profilaktycznych skierowanych do dzieci i młodzieży, takich jak warsztaty terapeutyczne, systematyczne działania aktywizujące, warsztaty muzyczne, program nadawany przez internet, jak również działań skierowanych do osób dorosłych w postaci wsparcia terapeutycznego i doradczego, programu nadawanego przez internet oraz konferencji w ramach utworzonego w projekcie wielofunkcyjnego ośrodka szkoleniowego Żyj bez lęku.
W tej chwili projekt jest na półmetku. Jeżeli idzie o harmonogram działania, 1,5 roku za nami, 2 lata przed nami. Przez te 1,5 roku powstał budynek. Budynek, w którym będą odbywały się warsztaty dla dzieci i młodzieży, w którym będzie konferencja, w którym będą miejsca spotkań dla młodych ludzi, w którym będzie siedziba parafialnego Caritas i pomoc dla osób ubogich. Powstał plan przebudowy budynku gospodarczego i za nami jedna budowa, przed nami będzie kolejna budowa. To, czym udało się zamknąć rok 2023, to pozwolenie na budowę nowego budynku świetlicy dla dzieciaków. Do świetlicy Anielisko przychodzą dzieci ze Śródmieścia Łodzi. Są to dzieciaki z rodzin, w których są problemy. Trudno tu jednoznacznie generalizować, jakie to są problemy, bo to są najróżniejsze sytuacje. Czasem jest to choroba jednego z rodziców, czasem jest to wejście na drogę przestępczą, czasem jest to bieda, bezrobocie. My nie pytamy dzieci. Dzieci przychodzą, w tym miejscu odnajdują swój drugi dom. Zamiast spędzać czas na ulicy, szukając złego towarzystwa, tu znajdują opiekę, ciepło, posiłek, pomoc w lekcjach. Tu zawiązują swoje przyjaźnie, powstaje pozytywna grupa rówieśnicza. I to miejsce żyje 35 lat. I w tym miejscu potrzeba jest działań specjalistycznych, nie tylko samych działań opiekuńczych. I baza świetlicy, jest to stary budynek, po prostu już nie wyrabia na te wszystkie działania, które są prowadzone. W ramach projektu Żyj bez lęku powstanie nowa siedziba, w której będą pokoje do pracy specjalistów, w którym będzie prawdziwa kuchnia i jadalnia.
Oczywiście sala do zabaw, bezpieczne szatnie. To wszystko, co powinno w takiej placówce być. To, czego tu od lat brakuje, a mimo to to miejsce działa. Działaniami Mocnych w Duchu od 10 lat objęte są dzieciaki z domu dziecka. I te dzieci też będą brały udział w projekcie. W projekcie w poradni Cardoner będzie możliwość wsparcia terapeutycznego zarówno dla dzieci i młodzieży, jak i dla osób dorosłych i to wsparcia nieodpłatnego dla tych, którzy je pozyskują. Do tej pory poradnia pracowała jedynie odpłatnie. W nowo powstałym budynku sali teatralnej będą warsztaty dla dzieci. Na warsztaty zaprosimy wszystkich. My nie robimy różnicy pomiędzy dziećmi z tak zwanych dobrych domów, a dziećmi, których nie stać na atrakcje czy zajęcia pozalekcyjne. Wszyscy razem, równo są przez nas traktowani i nikt nikogo nie pyta, czy już wszedł na drogę przestępczą, co mu się w życiu wydarzyło. My chcemy, żeby młodzi ludzie razem się bawili i razem czerpali dobre treści, bo każdy człowiek, niezależnie od tego, co w życiu zrobił, jest stworzony, by czynić dobro i jest do tego zdolny. Naszym zadaniem jest często tylko i wyłącznie pokazać ludziom, że są dobrzy i że mogą czynić dobro. Temu też służą nadawane treści w internecie, które przez rok już nadajemy i będziemy nadawać. I temu służą nasze działania. Każdy człowiek jest zdolny do czynienia dobra. A jeśli czyni dobro, nie wchodzi na drogę konfliktu z prawem.
Jako Mocni w Duchu staramy się trwać w charyzmacie naszego założyciela, świętej pamięci ojca Józefa Kozłowskiego, człowieka, który niezależnie od pogody, od pogody ducha, niezależnie od wszystkiego, szedł do ludzi i ich gromadził, dawał im miejsce do tego, aby poczuli się razem w domu, aby też znaleźli miejsce, w którym mogą być, służyć, podzielić się. I my to też robimy, na przykład organizując chór dla wszystkich młodych, którzy chcieliby spotykać się, zaśpiewać na wielkim wydarzeniu archidiecezjalnym Arena Młodych, czy przygotowywaliśmy również chór do wydarzenia 11 przykazań.
I to, co najpiękniejsze, że zgłaszają się do nas młodzi z bardzo różnych miejsc. Mieliśmy również grupę z jednego z domów poprawczych, którzy musieli przyjechać naprawdę ze swoimi opiekunami. Nigdy nie widziałam tak poważnych restrykcji, które są stosowane wobec młodych ludzi. Nie pytaliśmy, co się wydarzyło. Opiekunowie zaufali nam, myśmy zaufali młodzieży i oni biorą udział w różnych wydarzeniach. Są to piękne, piękne spotkania.